Z moim kanałem! <laughs> Żarcik oczywiście. No przecież nie zostawiła wam yy, wa, przecież wam, was bym nie zostawiła na pastwę losu, wy wiecie o tym, co nie? Nie? Ale wracając do odcinka. Dzisiaj przedstawię wam pięć typów oszustów w necie i hakerów jakichś stronek internetowych, na przykład Gucci albo Levi's, których, które są według mnie najbardziej dziwne. I no, między innymi pojawi się tutaj <clears throat> pelerynkarz, klonarz, klonarz, hej, ym, hejter YouTube'owy, y, babć, babcia Halinka we, versus o hejt, hejter internetowy. Ale przejdźmy do pierwszego, czyli pelerynkarz. <laughs> Przepraszam. Ja się... Pelerynkarz. Cóż, szczerze, naprawdę dziwię się um, panu, który pisał ten scenariusz i wymyślał te typy. No nie no, sorry, naprawdę, ja nie mogę. No, sorry mamo, naprawdę nie mogę. Nie mogę, na serio. I, a tak dla, na serio, to moja mama pisze dla mnie scenariusze. Ja po prostu mówię jej o danym typie, jaki on jest, a ona wymyśla dla niego nazwę. Sorki, mamo. Sorry, mam. Ale w, w każdym razie idźmy do naszego pelerynkarza. <laughs> Ja się zabiję przez to nazwę. Ale dobra, na serio, przejdźmy już do tego pelerynkarza. Tom, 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 tom. Teraz nic nie będzie takie samo. Wychodzi pelerynkarz. To, os- to typ osoby, który jest bardzo skrytym jakby hejterem mm, internetowym. No i nie za bardzo lubi ludzi, po prostu. Jeśli tylko, na przykład, y, załóżmy, że właśnie przyszła obok niego Ariana Grande, to on ucieka, ucieka, yy, bo Bo wie, że może, obo, że może coś tam y, odkryć ktoś, że on jest tym hakerem. Albo na przykład, kiedy obok, kiedy on wyjdzie ze swojego domu po buraki, bo go mama prosiła, i obok niego przyjdzie nam, nam, uwaga, Rihanna, to on się chowa, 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 bo, bo on zhakował jej stronę Fenty Beauty by Rihanna z jej kosmetykami. I zamiast prosić o te wszystkie autografy, to wraca do domu, yy, w którym ma nieogarnięte, bo mama sprząta. A tak prawdziwie to patrz w okno. I brakuje jej tam buraków. <laughs> No, ale kiedy już wyjdzie z tego domu, yy, za trzecim razem już jest całkiem przerażony i patrzy, czy ktoś nie wychodzi. O nie! Jednak idzie ktoś. Mniej więcej przeszedł obok niego Justin Bieber, a on nic. Ha? Ej, a gdzie jest pelerynkarz? Halo, halo. Jest tylko jego komórka. Bo on jest tu. Czai się na czatach, czy ktoś nie idzie tutaj, żeby go uśmiercić. Just to run and run and say sorry. Down, just to wanna just and sorry. No już przyślę. <laughs> No, no to cześć. Boże, przechodzimy do drugiego typu, którym jest, bliź, którym są bliźniaki. Bliźniaki, tak. Bliźniaki. I ym, już, ym, y, odpowiadam teraz na jedno pytanie, które mi zadał ktoś, nie powiem kto, bo nie mogę ujawniać y, tożsamości tej osoby. Mam dwa aparaty. Jeden aparat ma taką. Jest bez to, bo mi się urwało. Drugiego, ale mam jeszcze drugi, on ma tutaj taki haczyk. A więc przechodzimy do kolejnego typu, czyli bliźniaków. Ej, brat, chodź, idziemy coś nagrać. W końcu trzy sekundy temu wstawialiśmy ostatni film, chodź. Brat, brat! Jak mam wyjść, debilu? Piu! I sorki za brzydkie słowo. Takie słońce. Ale nie dopowiedziałam go do końca, więc nie, nie, nie. Dalej scenka. Jak mam wyjść, skoro zamknąłeś mi drzwi przed nosem na klucz? A.
No. Mm. A dobra, dobra, już je odhaczam, czekaj. <laughs> Dzięki, wiesz? Ale dobra, nasi widzowie tylko czekają na ten film. Trzy minuty temu wstawialiśmy poprzedni. Trzy minuty! A trzy, trzy sekundy jakoś. Sprawdzaj, patrz. Trzy sekundy temu wstawialiśmy ostatni film. Nasi widzowie czekają na więcej. Mamy zero subskrypcji, kumasz to zero, zero, zero tysięcy subskrypcji. Czasami nie kumam twojego logicznego myślenia. A, trudno to myślenie nawet nazwać logicznym. Ale dobra, nagrywamy film, w którym pokazujemy naszą dzielnicę. Hejka wam wszystkim! Tutaj bliźniaki R! Za cześć. Dzisiaj pokażemy wam naszą dzielnicę, na której mieszkamy. Możesz przestać tak dziwnie mówić? Nasi widzowie tylko czekają na więcej, a ty się jeszcze sam powinien prowadzić ten kanał, wiesz o tym? W końcu pochodzimy z Kanady, jesteśmy wielcy. Co ty do mnie mówisz? Mieszkamy na Mazurach. Co ty do mnie mówisz? Nie pochodzimy z żadnej Kanady, mieszkamy na Mazurach. A swoją drogą, jeśli ktoś chce nas spotkać, to może. Czy te pi... Czy te pakoć? Ty mi zepsułeś cały film. Pik. No i widzisz, teraz będą wiedzieli, że mieszkamy na wsi, a nie w Kanadzie. Boże, wiesz, że widzą się wmawia więcej, żeby myśleli, że jesteśmy bogaczami. Ale wiesz, że ludziom się nie wmawia kitu. Cie... W sumie kolejny typ to jest... Yy, Boże, <laughs> co ja miałam powiedzieć? Aha, dobra. Tak, te, y, ten typ, y, który był poprzednio, czyli bliźniaki, nawet w ogóle się jeden brat, w ogóle się oba na tym nie znają, bo mają nawet konto prywatne i nie mają subskrypcji ani żadnych łapek w górę. I oni się dziwią, że nikt ich nie lubi. Ale jak widzieliście, ten jeden brat był mądrzejszy. A teraz kolejnym typem jest biceps! Tak, bicek. Ej, ale to jest biceps czy bicek? Bicek. A. No to kolejnym typem jest bicek! <laughs> No ja nie mogę z tymi nazwami! Jak ty to wymyśliłaś, mamo? Kolejny typ to jest bicek. <laughs> Ale no serio, teraz na serio. Na serio. Na sej, na sej, no, na serio. Kolejny typ to picek. Mm. Mało ludzi coś dzisiaj jest. Idealna pora do nagrywania, która jest? A, osiemnasta to tam pół biedy. Wyłażę przez okno. A, kamera jeszcze. Kamerko, chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie. Ała! Wpadłem przez okno, a kamera wyleciała. Dobra, nagrywam. Jak wchodzę do lodziarni. O, to będzie fajne. <laughs> Kamera do góry. Nie, teraz jest do góry nogami, Boże. Hejka wszystkim, to znowu wasz Bicek! Dzisiaj wejdę do fryzjera. Pit. A nie, jest nieczynny. Ale dobra, teraz pokażę wam. Kamera mi się spaprała. E, kamera! Spaprała. Tak. Ba- to jest bardzo podobny typ do poprzedniego, tyle że tutaj jest y, jeden, jeden pet shop. No i jak widzicie, to są jakby youtuberzy, tyle że oni hakują różne strony. Boże, to nie ten filmik. Sorry, pomyliłam się z nazwą. A jaka miała w końcu być nazwa? Typy najśmieszniejszych youtuberów. A, typy najśmieszniejszych youtuberów i hakerów internetowych. To dwa? No, no to mm, kolejny typ to słodka baby. Boże, nie powiedziałam jeszcze o Bicku. No, y, Bicek to taki typ. Nie wiem, czy ktoś zauważył, ale ta kotka cały czas tam siedzi. Matka pierwszego typu. <laughs> Teraz tak patrzę. Kolejny typ to... y, Boże, nie powiedziałam jeszcze o Bicku. Bardzo pod, podobny typ, tyle że ten typ ym, ma tak, że on nawet nie włącza nagrywania i musi co chwilę kupować nową kamerę. Właściwie pożycza od znajomych, a potem się psuje im. O. Kolejny typ to słodziaczka, słodka Ada. Uuu. Ej, dobra. Kiedy ta marka Gucci w końcu wstawi jakiś nowy produkt, żebym mogła go znowu usunąć? Raz, dwa, trzy. Wstawiła! Usuwam! O, Magdzia! Co? O, co robisz? Ogl- oglądasz My Little Ponki? Jaka słodka dziewczynka. Ale dobra, ty się nie zbierasz, bo chyba twoja siostra cię szukała. Y, nie, ona mi właśnie, bo ona jest w domu i pozwoliła mi wyjść na podwórko. A czemu masz y, telefon? Znaczy jej kamerę? Nie, to nie jest tele, to jest y, telefon. I y, pożycz, mama kupiła nowy. Aha, no to pa. Dobra.
Dobra, wstawiła ten. Usuwamy, usuwamy, usuwamy. Tak kiedyś, kiedyś mieliście, że spotykaliście, miło, że spotykałyście córkę swojej koleżanki, Boże, córkę, ym, młodszą siostrę swojej koleżanki, a ona była jakimś hakerem internetowym. Ale dobra, wracając ym, do kolejnego typu, już ostatnim typem jest, <laughs> aż mi strach wymówić nazwę. Jest to babcia Halinka wersja haker. A! Nic nie będzie takie samo. Dom, dorom, dom, dom. Dom, dorom, dom, dom. O, dzień dobry, pani Halinko. Proszę się mnie nie czepiać. Ale ja się pani nie czepiam. Ale proszę mnie zostawić w spokoju, jestem hakerem. Zostałam hakerem. Aha. A nie jedzie pani czasem do Biedronki kupić swoim wnuczkom po czekoladzie i po słodziaku? Które się zresztą już skończyły. Nie! Jestem babcia Halinka wersja haker. Aha. O, pani Halinko, przyjechała mi pani wszystkie kwiatki. No i co? Urosną ci nowe. Pani Halinko, jest pani bezczelna. Z wielkim szacunkiem, ale jest pani bezczelna. Proszę się ode mnie odczepić. Co za bezczelne dziewczysko. Ale dobra, czy ta marka Gucci w końcu wstawi, albo Levi's wstawiła jakiś nowy produkt? Bo musi mieć równie dwieście produktów, żebym mogła usunąć. Dobra, co to jest? Jak mam dwieście jeden? Dobra, już usuwam tę stronę i, i wstawiam nazwę mojego ha- kanału halinka kropka p l. Bitch. No i już. I to już moje wszystkie najśmieszniejsze typy youtuberów i hakerów internetowych. Więc ym, jeśli chcecie więcej takich typów filmów, y, zostawiajcie łapki w górę. A, i w sprawie jeszcze tego ostatniego typu, czyli babci Halinki wersja haker. Wiem, że niektórzy myślą, że babcia Halinka... Co z tym, że babcia Halinka bije się o świeżaki w Biedronce? Co z tym, że daje czekoladę swoim wnuczkom? Co z tym, że stoi na kasie w Biedronce? Co z tym, że przebija się w supermarketach? Co z tym, że kupuje w Ciucholandach? Co z tym wszystkim, że jest budowlankiem? Otóż to, że jak wiem, to z tym, że jest aktorką i takie tam pierdółki, no to po prostu babcia Halinka poszła o krok dalej i została hakerem internetowym. Więc to wszystko. Bye!